Otwieramy o taką paczuszkę. To jest jakaś pieczątka. Pokażę wam, jak to otwieram. Zobaczymy, co będzie w środku. Sprawdźmy to. Popatrzcie, widzowie. Mamy tą paczkę. Otwieramy ją. Proszę bardzo. Mam tą paczuszkę. W środku. No, coś tam jest na pewno. O! Taka nam emoteczka wyszła. Piękna. Tu się otwiera chyba z dołu. O! Tutaj nie widać. O, widać teraz. No widać taką minkę. Coś tu jeszcze jest. O, proszę. I kciuk. Widzicie? Ten kciuk zostawcie pod tym filmikiem. Ten. Widzicie tą łapkę? To zostawcie łapkę w górę pod filmikiem i subskrypcję. Ja następnym razem może będę otwierać Kinder Jajko, ale nie wiem jeszcze. Tu jeszcze jest do zdobycia takie rzeczy. Może to jeszcze raz kupię. Tak się to prezentuje. To się... O. Oj, mamy problem. O. I tak się te dwie emoteczki prezentują. Dzięki za filmik i do zobaczenia.